Mówi się, że to dzieci specjalnej troski. A może należy nazywać je dziećmi o szczególnej wartości. Wywołują niezwykłe pokłady miłości i często rozdzierającej serce bolesnej czułości. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Nikt, kto nie doświadcza tej więzi, nie będzie jej w stanie zrozumieć. Ich rodzice, trwający przy nich opiekunowie, to ludzie, którzy nie mają wyboru. Konsekwentnie, bez zadawania zbędnych pytań, idą po prostu ku niebu. Im już na ziemi muszą rosnąć w bólu anielskie skrzydła, kiedy nieoczywiste powody do radości mieszają się z oczywistymi powodami do smutku. Kto mówi, że robota aniołów jest lekka i łatwa, a one same nie mają prawa być czasem nią śmiertelnie umęczone. Dzieci szczególnej wartości potrzebują niezwykłych rodziców. Odetchnijmy spokojem, poczujmy, jak to działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.